Dobra. E, to nie miało być one night, to miały być trzy poziomy.
One night, nie, poczekaj. Trzy poziomy.
Trzy poziomy
Czego?
Białka.
celów. Trzy poziomy.
Trzy poziomy.
Trzy poziomy
Czego?
Białka.
celów.
Celów. Mamy wizję, mamy cel produktu i mamy cel sprintu.
Tak.
I nieprzypadkowo wymieniłem je w tej kolejności. Nie?
No można albo iść bottom up, albo top down.
To, albo top down.
To co wolisz?
Ja top down chyba wolę.
Ty wolisz top down, bo wziąłeś sobie na bary wizję.
E, wizję. No bo wizja,
Czym jest wizja, Tomku?
wizja jest czymś, co byśmy kiedyś może chcieli osiągnąć. Tak bym tak rzucił takim ambitnym, e, ambitnym hasłem.
Ja tutaj jedną rzecz tylko chwycę do tego, co powiedziałeś. Czymś, co może byśmy chcieli, czy czymś, co chcemy? W sensie, okej.
Czym, czymś, co chcemy, natomiast jest to na tyle ambitne, że no, oczywiście będzie to trudno osiągnąć.
Będzie to trudno osiągnąć?
To nie może być coś, co jest łatwe do zaplanowania, trzeba odhaczyć trzydzieści dziewięć checkboxów i to mamy. Nie? Na przykład, no nie wiem, my chcielibyśmy jako białko, żeby każdy, kto się zajmuje zwinnością w Polsce, nas słyszał. Na przykład. To jest taka wizja, nie? Każdy w Polsce, kto gdziekolwiek nie pójdziesz, ktoś jest Scrum Masterem, Product Ownerem i białko, a tak słyszałem. Nieważne, czy jakby brał udział w naszych szkoleniach, warsztatach, czy współpracował z nami, ale słyszał, nie? Czy to miał nas na ulicy, potem przybijał piątkę i tak dalej.
Mijał nas na ulicy.
Czy to jest możliwe do zrealizowania? No i jest.
Znaczy jest, będzie to trudne, bo jak wiemy, co osińki czas pojawiają się nowe persony w świecie zwinnym, więc niekoniecznie w każdej chwili musi być spełniony ten warunek, o którym powiedziałeś.
Tak. Ale dzięki temu, że to jest tak postawione, wyznacza nam to jasny kierunek, do którego możemy dążyć, nie?
Jasne. Mamy jakąś wizję, mimo że szeroką, to faktycznie idziemy w jakimś kierunku i
Tak. I, i jakby jest jasno powiedziane, nie jest powiedziane, że... Bo inną wizją mogło być, chcemy, nie wiem, żeby każdy z nas kupił sobie Lamborghini po, dzięki temu, że pracujemy w białku, nie? Tylko to w zupełnie inną stronę skieruje nasze wszystkie działania. Więc wizja jest tym, która nadaje taki nadrzędny kierunek temu, co robimy. Tak bym to, to ujął. I dlatego ona nie może być jasno i precyzyjnie określona, ale powinna być taka raczej, raczej ogólna. I kto ma wizję?
zanim przejdziemy dalej, właśnie, wizję ma, wizję ma?
Kto ma wizję? Kto ma wizję?
Wizję, wizję, wizję miałeś ty, a ja mam w Scrumie to ma wizję Product Owner.
A, a w Scrumie kto ma wizję? Jeż...
Tak jest.
Tak jest.
E, to ja jeszcze jedną rzecz dopowiem, tak żeby nie było, że to zawsze tylko teoria. My bardzo często do wyznaczania wizji używamy narzędzia, które nazywa się?
Product Vision Board.
Który jest bardzo łatwym, bardzo fajnym kanwasem, ale tak samo jak ze Scrumem jest łatwy, jeżeli chodzi o budowę, ale bardzo trudny, jeżeli chodzi o wygenerowanie czy to wizji, czy poszczególnych innych elementów, które tam się znajdują, na przykład produktów. Więc polecamy, aczkolwiek zawsze warto mm, poświęcić Trochę więcej czasu niż nam się wydaje na, na wyznaczenie tej wizji i z naszego doświadczenia wynika, że jeden dzień to jest...
To jest sam raz.
Tak jest. Dobra, wizja. Teraz cel produktu.
Cel produktu.
Tak, cel produktu to będzie kolejny poziom, jeżeli idziemy a, z góry w dół. I to właśnie wyznacza bardziej kierunek dla naszego konkretnego produktu, czyli jaki stan chcemy, żeby nasz produkt osiągnął i pomaga nam wszystkim, którzy tworzą ten produkt, zrozumieć, po co w ogóle go tworzymy i, i w, jak, w jakim celu i dla kogo. Bo ja na przykład też jako, kiedy byłem deweloperem, to widziałem bardzo dużo zespołów, gdzie ludzie tak naprawdę nie do końca rozumieli, po co ten cały produkt jest tworzony i ich wizja, ich rozumienie tego produktu to było po prostu tylko na poziomie technicznym. Piszemy taki tam kod, mamy takie wymagania do kodu, takie standardy na sonarze i, i tyle. Więc um, cel produktu pozwala nam a, zrozumieć ten kierunek, tak jak powiedziałem, i wtedy, kiedy dzielimy ten cel produktu na poszczególne kroki, każdy z których będzie celem sprintu, no to wtedy każdy sprint będzie w teorii zbliżał nas do osiągnięcia tego celu. Jeżeli nie zbliża, to trzeba szukać, co robimy źle. I to mógłby być te, temat na kolejny film, bo może być dużo powodów. Jedną z, z powodów, dlaczego chcemy mieć ten cel produktu, jest właśnie to, że dzielimy go na mniejsze cele, każdy z których można osiągnąć w ciągu sprintu. I w, ta, w taki sposób będziemy mieli jakiś plan, który jest w miarę realistyczny i będziemy mogli krok po kroku zbliżać się do tego, żeby nasz produkt powstał taki, jak chcemy go zrealizować, żeby mieć te sukcesy biznesowe, zarabiać, zaspokajać potrzeby klientów i tak dalej.
Padły tu dwie rzeczy, które chciałem podkreślić. Po pierwsze, że jest to stan produktu. Wizja to jest takie hasło, to jest takie coś, co można zapisać na marzenie, coś można zapisać na sztandarach, jak sztandar jest odpowiednio długi.
Marzenie.
E, a cel produktu to jest konkretny stan produktu. I znowu ja pójdę tym, czym zaczęliśmy, żeby wszyscy w Polsce wiedzieli, co to jest białko. Wszyscy, którzy się interesują zwinnością, wiedzieli, co to jest białko, no to w końcu moglibyśmy na przykład wydać tą książkę, nie?
Tą książkę.
Tą książkę. Tą książkę.
Tę książkę.
Wydać książkę.
Whatever.
Wydać książkę. I, i jeżeli zdefiniujemy sobie cel produktu, jako wydana książka, udostępniona, możliwa do zakupu, link znajduje się e, oczywiście w opisie filmu, to, e, to jest to jedna rzecz, którą my możemy zrobić. I to jakby chciałem podkreślić właśnie te dwa aspekty. Jedno, że to jest jedna rzecz, że to nie jest, że wydane mamy siedemnaście książek i trzydzieści dwa e, jakby kursy wideo, nie? Bo to jest za dużo. To musi być jedna rzecz, którą my gdzieś widzimy na horyzoncie, po drugiej stronie rzeki. Nie? Widzimy gdzieś na horyzoncie, jeste-, wiemy, że jesteśmy w stanie tam dotrzeć, my możemy się na tym skupić.
Możemy na tym się skupić.
Nie? Wiemy, że w kilka, może kilkanaście sprintów nam się uda.
E, tylko jedna rzecz, żeby się nie rozdrabniać, e, to po pierwsze, a po drugie określony stan produktu, nazwany, nie jakieś tam ogólne hasełka, tylko nasza aplikacja obsługuje wszystkie formy płatności dostępne w Polsce. Ciach.
Ciach!
I to jest konkret, nie? I okej, do, zanim do tego dotrzemy, minie kilka, y, kilka sprintów, bo tutaj Blik, tutaj coś tam, tu karty kredytowe i tak dalej, jakieś tam raty internetowe, które teraz wchodzą i tak, no ale w końcu dotrzemy do, to jest zrabialne, nie? Jesteśmy w stanie, e, jesteśmy w stanie do tego dotrzeć. Więc
Dobra, to powiedzieliśmy sobie, jaka jest korelacja między wizją a celem produktu. To tu Artur i ty powiedzieliście. A jeszcze mam jedno pytanie do was. Ile może mieć celów produktu zespół w danej chwili?
zespół?
W danej chwili jeden.
Jeden. E, cel produktu też jest, jest jasno napisane, że on jest um, odzwierciedlony w backlogu.
Tak jest.
A backlog jest jeden, skoro jeden, jeden. A zresztą też jest napisane wprost, że jest tylko jeden i albo z niego rezygnujemy, jak chcemy robić coś innego, to zrezygnujemy z, z celu sprintu, z celu produktu, wyznaczamy sobie następny, a jak stwierdzamy, że to jest to, co chcemy robić, no to tak jak Artur powiedział, jeżeli te cele sprintu na przykład nie zbliżają nas do osiągnięcia celu produktu, to się zastanówmy dlaczego, no bo albo udajemy, że chcemy coś osiągnąć, a robimy coś innego, albo nie umiemy wyznaczyć celów sprintów.
Właśnie o to chodzi. Właśnie o to.
I płynnie,
Pięknie. Przechodzimy do celu sprintu, o którym było już wiele i na naszym blogu, i, i też na tym vlogu. Cel sprintu chyba najłatwiejszy, jeżeli chodzi o rozumienie, niekoniecznie o definiowanie, ale o rozumienie z tych trzech elementów, o których dzisiaj mówimy. Dlatego, że cel sprintu to jest ta najważniejsza jedna rzecz, którą chcemy osiągnąć w danym sprincie. I świeżo mamy jakby w pamięci pewne pytanie, które ostatnio się pojawiło, a mianowicie, a co z pozostałymi rzeczami?
pięknie.
Nie? Czyli mamy backlog, z tego backlogu jeden cel sprintu, co z pozostałymi rzeczami? To zostawimy sobie na deser, w sensie na następny film, bo nie chciałbym tutaj psuć i w dwie minuty dawać dobrego przepisu, co z tym dalej zrobić. Ale ważne jest to, co powiedziałem. Najważniejsza rzecz do osiągnięcia w, sp- w sprincie. Co nie oznacza, że nie ma innych rzeczy w naszym, w zakresie naszych prac. Co nie oznacza, że nie ma innych elementów, na których będziemy chcieli się skupić i które fajnie by było dostarczyć. Ale zawsze, w każdej chwili powinniśmy mieć tą jedną najważniejszą, do której jeżeli coś się będzie waliło albo paliło, skierujemy wszystkie nasze, nasze siły, skierujemy wszystkie nasze, e, naszych ludzi po to, żeby dostarczyć to, co sobie określiliśmy właśnie jako cel sprintu.
I tu y, takim teaserem y, rzucimy jeszcze, że no co w sytuacji, jak mamy kilka celów sprintów, nie? I to padło takie piękne zdanie ostatnio, no to ten cel sprintu to jest ten najważniejszy z tych wszystkich celów sprintów.
Padło określenie główny cel sprintu, ale o tym będzie w następnym filmie.
Główny cel sprintu. Ale o tym będzie myślał.